Szczęść Boże, witajcie, kochani, z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy. Życzę od siebie, prezesa wydawnictwa Three Dom, a także od całej załogi najserdeczniejsze życzenia dla Was i dla Waszych bliskich. Życzenia łaski Bożej, pokoju Bożego, zmartwychwstania Pana Jezusa w naszych sercach. Tego, żebyśmy mogli cieszyć się tymi chwilami spędzonymi przy stole z rodziną i doceniali każdy moment i całe piękno i tajemnicę tego, co się dzieje, bo jest to radosne święto. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Kochani, krótkie informacje jeszcze parafialne, no bo nie było mnie tu dawno. Jestem w wirze kampanii wyborczej, gdzie stanąłem w szranki i konkury na urząd prezydenta miasta Częstochowy, powołując swoją organizację Alternatywę dla Częstochowy. Natomiast tak w telegraficznym skrócie, no, zmarł ksiądz Kneblewski, ksiądz prałat, nasz kochany, nasz kochany, jak to mówiło sobie, stary dziadyga. Stary dziadyga, który wydał u nas jedną książkę i drugą poprawiał yy, przerwami, z przerwami na chorowanie. Ja mam nadzieję, że dostanę ten jego poprawiony materiał i ta książka ukaże się jak najszybciej, ponieważ bardzo mu na niej zależało. Ksiądz Kneblewski to postać nietuzinkowa i proszę was wszystkich, aby podczas tej, tych świąt wspomnieć, westchnąć, odmówić zdrowaśkę, wieczny odpoczynek za duszę naszego kochanego księdza prałata, który umiłował Pana Boga, umiłował Jezusa Chrystusa, umiłował to, że jest kapłanem i był temu wierny do samego końca. Nie milkną echa nalotu trzyliterowej organizacji na wydawnictwo. Ja nie mogę mówić o tym, co się dzieje, ponieważ zabroniono mi prawnie. Jest wystosowane zażalenie na tę decyzję. Czekamy na rozpatrzenie go przez sąd. Nie można kupić książek doktora Ratajczaka u nas, ale można w jakiś sposób nas wspomóc. Przechodzimy w drugi obieg. Jeśli mielibyście chęć, to pod adresem patronite, patronite małpa trzy dom kropka pro, patronite małpa trzy dom kropka pro, to myślę, że się wyświetli na dole albo w opisie. Będziecie mogli, będziecie mogli porozmawiać i zobaczyć, na czym polega nasz pomysł w tych jakże W czasach ciężkich i trudnych uśmiechniętej Polski. My nie składamy broni, my cały czas walczymy na polu idei, tak więc mam nadzieję, że uda nam się porozumieć, spotkać, bo na targach to już ciężko, chociaż targi w Łodzi szóstego kwietnia, tam będzie Konrad z wydawnictwa od nas, będzie można spotkać Ewę Marcinkowską, autorkę książek, tak więc serdecznie, serdecznie zapraszam. Na dużych targach już nas nie będzie i tego musimy mieć świadomość. I wy musicie mieć świadomość. Jeszcze raz życzę wam wszystkiego najlepszego, błogosławionych świąt i tego, żebyście w tych dniach od, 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 odłożyli na chwilę telefony, ekrany i spojrzeli na drugiego człowieka, ponieważ w każdym z nas jest Jezus Chrystus. Wszystkiego dobrego, zostańcie z Bogiem.